Tutaj widać, praktycznie całe to auto poszło na innego rodzaju, innego rodzaju książki, więc trzeba będzie teraz optymalizować. Ja przyjąłem, ponieważ ten ostatecznie ze względu na fenomenalne rezultaty sprzedaży udało mi się obniżyć niezwykle bid do śmiesznej stawki siedmiu centów, jak tutaj widać, ale zaczęliśmy oczywiście dużo, dużo wyżej. Mogliśmy sobie pozwolić na ogromną ilość kliknięć, zanim na przykład wydało się pięć czy dziesięć dolarów, dlatego tak bardzo nie przejmowaliśmy się tym standardem, o jakim się mówi, że trzeba dziesięć kliknięć, kiedy już jest, to trzeba wyłączać jakby albo wrzucić do negatyw, jak zaraz będziemy robić. Tutaj jest czasem nawet sto. Nie sprawdzaliśmy tej reklamy od jakiegoś czasu, ale dobrze, wejdźmy jako ostatnie sześćdziesiąt pięć dni. No i teraz, kiedy klikamy tutaj na clicks, pierwszy raz i drugi, to w tym momencie mamy od największego do najmniejszego i na przykład widzimy tutaj, że tu jest na tą książkę było sto siedemdziesiąt osiem kliknięć, ale nie było żadnej sprzedaży, więc co się powinno zrobić? Powinno się to wrzucić do negative targeting w tym momencie, tak?